To survive this seems truly superhuman.
Aby zrobić coś takiego, trzeba być nad człowiekiem.
What Darren has achieved is a combination of mental preparation, perfect technique, and an ability to push himself beyond what ordinary people are capable of.
Wyczyn Darrena wymaga przygotowania psychicznego i odpowiedniej metody. To było wspaniałe.
Ready? Set.
Do skoku gotowy skok.
Dive. That's the key to this thing.
To wszystko.
I was a little scared on that one, but you know, right the last ten seconds before I do this thing, I just get into that, you know, that real killer instinct, and I say, hey man, just go for it.
Przez ostatnie dziesięć sekund byłem lekko przerażony, bo odezwał się we mnie instynkt, ale powiedziałem sobie, dasz radę.
I took a little extra second though.
Odczekałem sekundę, skupiłem się na tym, co mam zrobić, spojrzałem na góry i skoczyłem w błękitne niebo.
I go, let's take, let's think about just a little bit longer, and I looked over the mountains. I jumped right in the blue sky. My ladder separation was, was proper. So I was very excited about that, and I had a very, very nice swanee coming down.
Odbicie z pomostu miałem dobre, więc potem już tylko leciałem.
But the key, I had my chin up in the air, so I didn't peek at it.
Najważniejsze to trzymać brodę do góry.
So a fantastic impact. I landed absolutely perfect.
Uderzenie było świetne.
And I felt the impact, and I said, cool.
Wylądowałem idealnie. Gdy poczułem uderzenie, wiedziałem już, że się udało.
I'm down. Come down, baby, you're down.
Darren Taylor has defied science.
Darren Taylor rzuca wyzwanie nauce.
I would not believe this if I hadn't seen it for myself. Is he superhuman? You better believe it.
Gdybym tego nie zobaczył, nigdy bym nie uwierzył.
He's superhuman in that he can do that technique perfectly and hit that dive.
Jest nad człowiekiem, bo opanował tę technikę do perfekcji.
If he hadn't hit it perfectly,
Gdyby źle uderzył w wodę, byłoby po nim.
Professor Splash gave us a perfect example of physics.
To była świetna lekcja fizyki. Jak przy takiej prędkości spaść do trzydziestu centymetrów wody i rozłożyć siłę uderzenia na całą powierzchnię ciała?
He underwent a forty G deceleration in twelve inches of water, spread the force over the whole front surface of his body, and for a moment weighed four tons.
Przez chwilę ważył cztery tony. To niesamowite.
That was amazing.
Your average human being just wouldn't survive such a free fall, yet through years of daredevil training, Darren is able to stare death in the face and conquer the seemingly impossible.
Przeciętny człowiek nie przeżyłby takiego upadku. Darren dzięki latom treningu potrafi zaśmiać się śmierci w twarz i dokonać rzeczy na pozór niemożliwej.